Czas pracy niecałe 2 miesiące. Materiały: styropian o grubości 3 cm, 174 wklejone kamienie, 5 żarówek LED, 2 głośniki, magnetofon mojej siostry. Jest to makieta murów kościoła, budynku. Budynku, który pokochałem i za którym tęsknię często bardziej niż za własnym domem. No bo nie w rodzinnym domu, a w murach tego kościoła otrzymałem godność i funkcję kapłańską, prorocką i królewską i stałem się dzieckiem samego Boga.
W murach tego kościoła mogłem służyć Bogu jako ministrant, lektor i ceremoniarz, będąc jednocześnie bliskim świadkiem największego z cudów. Przyjmowałem Najświętszy Sakrament, łącząc się w komunii z całą wspólnotą Kościoła. Setki razy, za pośrednictwem mnóstwa kapłanów, byłem obmywany miłosierdziem Bożym, mimo ciągłego popełniania tych samych grzechów. Niezliczoną ilość razy uczestniczyłem w niewypowiedzianie wielkiej tajemnicy męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, uobecnianych przez kapłanów w mszach świętych. W tych właśnie murach jedynie Bogu znaną ilość godzin spędziłem, wpatrując się w Jezusa, wystawionego w monstrancji w bocznej kaplicy na ołtarzu Chrystusa ukrzyżowanego. W tych murach otrzymałem na wieczność możliwość korzystania ze wszystkich darów Ducha Świętego i poznałem się z Matką Bożą oraz zapragnąłem zostać jej synem. Nie ma dla mnie na żadnej szerokości geograficznej ziemi miejsca ważniejszego i wspanialszego niż kościół pod wezwaniem świętego Tomasza Apostoła w Nowym Mieście Lubawskim, który jest również sanktuarium Matki Bożej Łąkowskiej. Do niedawna jeszcze nie rozumiałem swoich motywacji do stworzenia tej makiety. Dziś wiem, że tęsknota za tym budynkiem musi być naturalną konsekwencją wszystkich tych wydarzeń w moim życiu, które uważam za najważniejsze.